Otwierają wagon i wychodzi tatuś. Tatuś, którego Mietek prawie nie poznał. Witam Was serdecznie na moim autorskim kanale Łukasz Kazek History Story. Przed Wami kolejna opowieść. Wydaje się tak niewiarygodna, że nie mogła się wydarzyć. A jednak wydarzyła się. I wszystko, co dziś opowiem, miało miejsce. Ci ludzie są prawdziwi i sytuacje, które w tamtym czasie właśnie się wydarzyły, są sytuacjami prawdziwymi. Dziś nadajemy z Sudetów, dlatego że bohater tej opowieści mieszkał dokładnie właśnie tutaj, w jednej z takich małych, niewielkich sudeckich wsi. I kiedy Hitler wypowiedział wojnę Polsce i światu, został wciągnięty do Wehrmachtu i wylądował w Lublinie. Zapraszam zatem na opowieść o pewnym żołnierzu Wehrmachtu i polskiej rodzinie z Lublina. Żołnierzu, który pochodził z Sudetów na Dolnym Śląsku. Chciałem Wam bardzo podziękować za każde wsparcie, jakie od Was dostajemy. Dzięki temu wsparciu ten kanał tak naprawdę istnieje. Słuchajcie, zawsze w opisie pod filmem i w głównym komentarzu pod filmem znajduje się link do wsparcia, który można kliknąć i korzystać z bonusów, jakie oferujemy. Zawsze też znajduje się link do wykopu. Jeżeli macie konto na wykopie, wykopujcie nas. I oczywiście podbijajcie nasze filmy. To też jest duże wsparcie. Polskie szkło, solidna robota i konkretna porcja. Taki kufel dostaniesz w naszym sklepie History Story, który znajduje się w naszej sowiogórskiej bazie Zajazd Hubert, Góry Sowie, Walim. Z takiego kufla historia smakuje najlepiej. I jeszcze mały gryz przeszłości. Do zobaczenia w sowiogórskiej bazie kanału History Story Zajazd Hubert, Góry Sowia.
Opowieść jest opowieścią pani Wiesławy Piasickiej. Powiedziała ją w połowie lat 80. XX wieku. A spisał ją i zredagował Jan Turnau. Pani Wiesława pochodziła z Lublina. Kiedy Niemcy napadły Polskę, bombardowały Lublin. Bombardowały Lublin i bomby trafiły w ich dom. Na szczęście zdążyli wcześniej uciec i nie zostali zabici. Ale dom, dobytek, wszystko leżało w gruzach. Okazało się, że przy elewatorze zbożowym jest mieszkanie puste i mogą tam zamieszkać. Ich przyjaciel, pan Aleksander Krzyżyński, pomaga im w zorganizowaniu mebli, które wyciągają spod gruzu, to, co dają sąsiedzi, pierzynę, pościele, różne rzeczy. Nie mają nic. Zaczynają mieszkać w tym mieszkaniu. Rodzina jest dość spora, dlatego że jest macocha, czworo rodzeństwa, siostra ojca z mężem i z synem, którzy uciekli przed Niemcami z Kowala. I elewator obsadzili strażnikami Niemcy. Trzeba mieć specjalną przepustkę, aby dostać się na teren. Zawsze przy furtce stoi wartownik. To już koniec września 1939 roku, kiedy Warszawa skapitulowała i wojna obronna Polski praktycznie się kończy. Początkiem października do jej brata Mietka, który siedzi sobie przed domem i łapie jeszcze promienie słońca pięknej złotej jesieni polskiej, przyszedł żołnierz niemiecki Wehrmachtu w hełmie z uzbrojeniem i zapytał się, aby wskazał kogoś dorosłego z mieszkania. Wyszła macocha. On powiedział, że chciałby tu zamieszkać, że zgubił swoją jednostkę i teraz będzie jej szukał i potrzebuje mieszkania. Wszyscy się Niemców bali. Jeszcze ten chce mieszkać. Macocha mówi, że ciasno. Powiedział, że nie przeszkadza. I zaczął mieszkać. To była bardzo dziwna postać, bo raz mówił, że zgubił jednostkę, a raz mówił, że jego jednostka stacjonuje w mieście, do której chodzi. Myśmy się bali cokolwiek powiedzieć. I nawet, mówi pani Wiesława, starsi rodzice uważali go za jakiegoś angielskiego szpiega, co było naprawdę kuriozum. Ale tak myślano. Wili, bo tak nazywał się ów żołnierz, pochodził z Torgau, z Niemczech, z rodziny kolejarskiej. Miał 26 lat i był nauczycielem muzyki. Przepięknie grał na skrzypcach i mówił, że uczył dzieci gry na skrzypcach. I miał ze sobą te skrzypce.
Wili nazywał się Frieseck i mówił, że ma żonę Czeszkę, która mieszka w Sudetach. I on właśnie w tej sudeckiej wsi z tą czeską żoną mieszka. Tak nam powiedział. A co działo się dalej? Wili jest tajemniczy. Niewiele opowiada, ale za to działa. Chodzi prawie codziennie do miasta i czasami zabiera mojego brata Mietka ze sobą. To niewiarygodne, ale Mietka zabiera, sadza go w kawiarni, kupuje mu kakao i idzie w miasto i każe czekać. Wraca po 2-3 godzinach, Mietek czeka, a on zawsze wraca z konserwami, z papierosami i z żywnością. Myśmy głodowali. Nie było jedzenia. Nasz ojciec znikł w ferworze września 1939 roku. Powędrował ze swoją jednostką w kierunku Rumunii między 11 i 12 września. I to były ostatnie wieści. W październiku, kiedy Wili już u nas zamieszkał, myśmy nie mieli pojęcia, co dzieje się z tatą. Ale z Wilim było jedzenie. Co nas jeszcze utwierdziło, że to musi być chyba angielski szpieg. Tak wszyscy myśleliśmy. Przyszedł rozkaz na początku października od Niemców, aby zdać wszystkie radioodbiorniki. Myśmy swojego nie mieli, strzaskany pod bombami. Ale Krzyżański, nasz znajomy, który nam załatwił to mieszkanie, miał. I Wili do niego podszedł i mówi, dawaj ten odbiornik. Zabrał go, ale nie oddał swoim braciom Niemcom, tylko zainstalował u siebie w małym pokoiku i słuchał audycji z Londynu, nadawanych po polsku. I nawet nas zapraszał. To było szaleństwo. Myśmy nie wiedzieli, czy to prowokator, czy to po prostu jakiś obłąkany człowiek, ale zachowywał się normalnie. To było wielkie ryzyko, a on po prostu je podejmował. Nie mieliśmy wieści od ojca. Dowiedzieliśmy się, że jadą pociągi przez Lublin. I pociągi te są składami z polskimi jeńcami. Powiedzieliśmy Wiliemu, że być może jest w nich nasz ojciec, ale tego nie wie nikt, bo przecież Polakom jest na dworzec, tam gdzie te składy stoją, wstęp surowo zabroniony. Wili tylko spojrzał delikatnie po nas, spojrzał w sufit, jakaś myśl przemknęła przez jego twarz, wziął Mietka i poszedł na dworzec kolejowy, tam gdzie stały składy z polskimi jeńcami z wojny obronnej 1939 roku.
Ja sobie tak opowiadam, stojąc w lesie, w Sudetach. Słuchajcie, odczuwalna jest minus 10. Więc dobrze, że opowieść jest gorąca i niesamowita, no to jakoś to wszystko <laughs> potrafię złożyć. Słuchajcie, idzie Wili z Mietkiem na dworzec. Strażnikom mówi, że syn chciał tylko porozmawiać z ojcem. Musicie wiedzieć, że to jest jeszcze początek. Niemcy nie są jeszcze tak zorganizowani, wszyscy w zbrodniach, w takim zakazie i jeszcze w takiej bezczelności, jeżeli chodzi o podludzi, o untermenschów. Jeszcze wszystko jest w takiej niepewności. Więc mówi tym strażnikom. Oni go wpuszczają, przecież to Niemiec w mundurze Wehrmachtu. To samo co oni. Nikt nie pyta o jednostkę. Wszystko w bałaganie pewnym. I Mietek, mój brat, wspomina pani Wiesława, idzie od wagonu do wagonu i krzyczy nazwisko ojca. I wiecie, co się dzieje? Następuje cud. Odzywa się ojciec. Otwierają wagon i wychodzi tatuś. Tatuś, którego Mietek prawie nie poznał. Wychudzony, zarośnięty, brudny, do tego chory, ledwo stojący na nogach. Wili idzie do komendanta dworca. Tłumaczy, że ten człowiek jest potrzebny przy elewatorze. To bardzo ważny punkt dla Wehrmachtu w Lublinie. On zna pracę i potrzebuje go do pracy. On tam mieszka i ten człowiek jest potrzebny. I komendant mówi, że może w takim razie tego jeńca wziąć. I on go bierze. Oczywiście idzie i każdym napotkanym gdzieś żołnierzom wymyśla różne historyjki. Tak wspomina to pan Mietek, brat pani Wiesławy. Do tego popycha jeszcze ojca, przeklina, tak, że traktuje go jak wroga. Ojciec nasz bardzo dobrze znał język niemiecki, dlatego że służył w marynarce wojennej. Pochodził z Galicji, służył w marynarce wojennej Austro-Węgier. Ojca przyprowadził. W domu wielka radość. Wszyscy skoczyliśmy. A on usiadł, złapał się za głowę i zaczął płakać. Nie wiedzieliśmy, czy ze wzruszenia, czy raczej z tego napięcia, które z niego zeszło, bo przecież narażał nas wszystkich i siebie też. Przyszedł 9 grudnia 1939 roku. To był ostatni dzień, kiedy widzieliśmy Wiliego. Wrócił z miasta zapłakany. Powiedział, że musi opuścić Lublin. Myśmy nie znali szczegółów. Wciąż uważaliśmy, że to angielski szpieg.
Powiedział, że musi opuścić Lublin. Ale my mówimy, że zostawia radio. A za radio grozi kara śmierci. Niech napisze list, że to radio jest jego. Napisał piękną kartkę, podał swoje personalia i również jednostkę. I tą kartkę z podpisem włożył do radia. A nasz sąsiad Krzyżański zapakował to wszystko i schował. Pech chciał, że pod koniec wojny jakiś niemiecki żołnierz, wracając, uciekając z frontu, buszował w naszym mieszkaniu i znalazł to radio. Poszedł z tym na gestapo. Gestapo przesłuchuje Krzyżańskiego. On mówi, że to nie jego, że stacjonował tu niemiecki żołnierz i że to radio jest tego niemieckiego żołnierza. Ci oczywiście mówią, że kpi. Otwiera, a tam kartka napisana przez Williego. I uwierzyli. Powiedzieli w porządku, ale radio zabrali. Nie mamy wieści, co dzieje się z naszym angielskim szpiegiem. Tak go nazywaliśmy. W 1943 roku przyszła do nas kartka od Williego, w którym było napisane, że jest ranny i leży w szpitalu. I prosi, aby przysłać mu skrzypce, bo skrzypce swoje zostawił. Wysyłamy zatem pod adres, który napisał na kartce, skrzypce. I to jest ostatni moment, kiedy mamy kontakt z Willim. Kończy się II wojna światowa. Zaczynamy życie, zaczynamy szkołę, pracę, odbudowanie kraju. W 1968 roku nasz tato jedzie do NRD. I proszę sobie wyobrazić teraz, drodzy widzowie, że znajduje tam Williego Frieckę. Dzisiaj na planie filmowym towarzyszą nam dwa przepiękne pieski. Jeden rudawy, którego tu głaszczę, i tu idzie drugi wielki, cały biały, o już chyba troszkę staruszek. Cały czas są z nami, cały czas, cały czas przychodzą, lubią być głaskane, kochane i cały czas po prostu tutaj słuchają tych opowieści. Niesamowite, prawda? A ja kontynuuję. Okazuje się, że ojciec jedzie do NRD i odnajduje tam Williego. Willi mieszka w Digurt, Kreis Magdeburg, w Hauptstrasse 24. Co robi ojciec? Zaprasza Williego do nas, do Lublina. Willi przyjeżdża wraz ze swoją żoną pod koniec lat 60. do Lublina. Okazuje się, że ta żona wcale nie jest Czeszką. Jest po prostu Niemką. A on wymyślił tą Czeszkę po to, żeby te nasze relacje były bardziej cieplejsze, kiedy u nas zamieszkał. I kiedy przyjechał do Lublina, wtedy dowiedzieliśmy się całą tą jego prawdziwą historię, której nie znaliśmy.
Okazuje się, że bardzo rozbawiło go to, kiedy powiedzieliśmy, że uważamy go za angielskiego szpiega. Nie był żadnym szpiegiem, po prostu był dezerterem z Wehrmachtu. I liczył na to, że wojna szybko się skończy i uda mu się do domu wrócić. Uciekł ze swojej jednostki spod Chełmna, przyjechał motocyklem do Lublina i zadekował się u nas. Szedł front, wszystko było rozmyte, więc można było to wykonać. Ale potem, 9 grudnia, kiedy się rozstał, wiedział, że już wpadł. Zresztą później, kiedy on wyjechał od nas, przyszła ekipa Wehrmachtu, nie Gestapo, tylko ludzie, żołnierze Wehrmachtu, którzy zaczęli wypytywać o Niemca, który u nas mieszka. Myśmy niewiele mogli powiedzieć. Powiedzieliśmy, że on z nami w ogóle nie rozmawiał. Szukali go, pytali, kim był, więc już wtedy coś się wydało. On uciekł w Sudety do żony, a tam przez przypadek na ulicy w miasteczku żandarmeria. Patrol żandarmerii go zatrzymał, a że był cały czas w mundurze, uznali to jako plus i nie dostał kuli w łeb. Skazali go na ciężkie więzienie, a kiedy wybuchła wojna ze Związkiem Radzieckim, wysłali go z karną kompanią na wschód. I on to wszystko przetrwał. Koniec wojny zastaje Wiliego w Niemczech. Wili przyjechał też do Zamościa, do mnie i do mojego męża. Zobaczył pamiętnik, uśmiechał się. Wtedy Mietek, już dorosły, zapytał, mój brat, zapytał Wiliego, dlaczego uratowałeś naszego ojca wtedy z tego transportu niemieckiego? Dlaczego to zrobiłeś? Wili spoważniał, lekko się uśmiechnął, popatrzył na nas wszystkich i powiedział: zawsze uwielbiałem ryzyko.